Get down, get down to the baseline.
Siemanko, witam was widzowie w już poprawionej wersji recenzji hulajnogi elektrycznej Fiat 500. Zacznijmy od hamulców tarczowych.
Hamulce tarczowe to mają tutaj widać tarczę samą, do której można dokupić. Już pokazuję. Takie coś, że jak będziesz po prostu jechać na zakupy, to sobie możesz przypiąć. Kosztuje to gdzieś około 5 dych, więc małe wydatki. Coś takiego. Można sobie kupić na najbliższej stronie Allegro.
Tak.
No jak widać, jest tu tarcza, fajnie to hamuje, jest światełko nawet z tyłu. Tutaj ono świeci.
Tak.
Nie kłamię was. Tu jest do zegnięcia hulajnogi.
Żeby się złożyła.
No.
Nie do zniszczenia jej.
Spokojnie, ja nie niszczę takich rzeczy.
Tak.
Tutaj odblaski, żeby było cię widać i żeby auto cię nie walło. Dobra, przejdźmy teraz do innych rzeczy.
Tak. Takich jak wejście na ładowarkę.
Wyjście na ładowarkę jest bardzo małe, trochę mnie to wkurza. Mogłoby być większe, tyle powiem.
Tak.
Bo hulajnoga ładuje się gdzieś 6, 4 godziny, 8, już nie pamiętam. Ale no mniej więcej gdzieś takie godziny, no.
Tak.
Parzyste.
Dobrze. Więc następna rzecz, do której przejdziemy, jest to oto rzecz.
To służy do składania hulajnogi, mogę pokazać. Tutaj daje się do góry, tak? I się wtedy tak to składa. Właśnie po to jest ta część.
Tak.
Kiedyś Szymon mówił, że to na reklamówki, ale to nieprawda.
Tak.
I wtedy można to zrobić, można tutaj to złożyć i podnieść. Hulajnoga waży z 15 kg.
Tak.
Dla mnie to nic, bo jestem strongmanem. Kappa.
Dobrze.
I teraz można ją złożyć, tylko to trzeba trochę mocno walnąć, żeby to się złożyło.
Tak. Teraz możemy przejść do rzeczy następnej. Zapomniałem wam powiedzieć o takiej rzeczy, jaką jest stopka.
Stopka jak stopka, no zgina się jak wszystkie.
No, składa się jak wszystkie.
Nic specjalnego. Przechodzimy tutaj już do samej kierownicy.
Jest tutaj dzwonek, którym można zawsze ostrzegać ludzi. Jest hamulec. I jak jest odpalona hulajnoga, to tutaj pokaż teraz tu.
Tak.
To pali się tu światełko, gdy hamujemy. I to jest według mnie fajny plus, że można ostrzec ludzi.
Tak.
Tutaj się startuje.
Tak. Tutaj się dokładnie dodaje gazu.
To jest sam wyświetlacz. Ja już mam przejechane, już mówię. Pokażę nawet. Pokaż szybko. 203 kilometry, więc trochę już długo na niej jeżdżę. Nadal żyję.
Tak.
Tylko raz ją musiałem oddawać do mechanika, ale to zbędna informacja.
Tak. Teraz oto włącznik steruje całym tym ekranikiem, panelikiem, jak to woli.
Można włączyć światełko, weź pokaż światełko, szynka.
Światełko, które znajduje się dokładnie pod kierownicą, niedaleko tego przycisku.
Czekaj, o. Światełko jest nawet fajne, ale żera trochę procent baterii, to jest minus.
No, ale ważne, że jest. <clears throat>
Szynka, nie każ podczas zarazy.
Tak.
Jest pierwszy bieg, na którym można jechać. Szynka, zejdź mi z hulajnogi i pokaż. 10 km na pierwszym. Polskich oczywiście, bo to nie Ameryka.
Czyli kilometrów.
No, światełko się włączyło. Teraz na drugim można jechać 15 km, a na trzecim to jest najszybszy bieg, najlepszy według mnie. Można szybko jeździć. 25 km. Polecam jeździć z kaskiem, bo jak walniecie o drzewo, to może się dla was źle skończyć.
Tak, dobrze. Są tutaj również mile amerykańskie.
Można zmienić sobie właśnie na mile.
Tak.
Tylko że w milach to inaczej pokazuje. Tutaj pokazuje 5 mil, nawet 6.
6 mil.
6. Polecam fajny film, 8 mila. Tutaj 9 na drugim, a na trzecim 15. Z tego co pamiętam.
Tak, 15 mil na godzinę. Nie wiemy, ile dokładnie to jest.
No 25.
No, nie każdy wie. Tak.
Można się pouczyć mil w zasadzie z hulajnogi.
Tak.
No dobra, to teraz pokażemy wam wady.
Tak.
To jest ich troszkę.
Wady użytkowania. Tak jak z...
Hulajnogi, znaczy tutaj odpadają śrubki i musiałem je na klej walnąć i nadal odpadają.
Tak.
To jest jakby co nie firmowa śrubka, bo po prostu tamte mi się zgubiły, bo odpadły, bo kiedyś walnąłem. Polecam kask. Tutaj też jedną musiałem wymienić. Jedną to tutaj zmieniłem, żeby powiesić to na to, co wam pokazywałem.
Tak.
Szynka ktoś idzie. Niestety, ale musieliśmy przerwać, bo jesteśmy w parku i oczywiście ludzie muszą chodzić.
Dobra. Tak. No.
Normalność.
Zaczniemy od kierownicy.
W ogóle pasek ma 4 tutaj, ale się rozładowała, bo lubię ten szybko jeździć.
Tak. I kolejny minus to jest taki, że gripy się przekręcają lekko, czyli rąd.
Że tu... Znaczy, no to jak we wszystkich hulajnogach.
Tak.
I czasem trzeba je tak walić, żeby tutaj doszły, bo czasem to one, mogę zademonstrować, to one się tutaj odchylają.
One lubią schodzić. Że tak to powiem.
O śrubkach już powiedziałem.
Tak.
O kablach nic nie trzeba mówić, bo one...
Przechodzimy do następnej rzeczy. Następną rzecz jest uszczelka.
Uszczelki i grip bardzo się psują po długim użytkowaniu.
Tak.
Ja już mam gdzieś ją z rok. No i widać jak... Spokojnie to jest, nie wiem, jakiegoś owada depnąłem i teraz tu jest.
Tak. Głównie wada grip tape'u, czyli papieru ściernego, który tu jest, to jest to spowodowane tym, że ta uszczelka odpadła.
Tutaj to odpada.
Ta uszczelka odpadła, a jeśli ta uszczelka odpadnie, to to wszystko może po miesiącach odpaść.
Na tyłach w zasadzie nie ma wad. Tyły są jedyne bezwadowe.
Tak. Tyły nie posiadają.
No tutaj to jest no, kolejny owad.
No niestety, zdarza się.
Owady jako owady wszędzie wchodzą. Fuj, przykleiła mi się trawa. No hulajnoga jak hulajnoga szybko jeździ. To mogę pokazać, jak się nią teraz jeździ.
Dobra, teraz jak długi jest ten przecinek? A dokładniej odcinek. Przyspieszę lekko. No, jest całkiem spory.
Przy słupkach jest koniec. Więc jak widzicie, odcinek jest całkiem długi. Nagrywałem to z roweru, a także jest mi łatwiej po prostu. Dobra, więc zaczynamy i przechodzimy do testów. Dobra, teraz pokażemy wam, jak szybko jedzie się tą hulajnogą.
Tylko ja jadę bez kasku, ale nie róbcie tego, nie powtarzajcie tego w domu, ani na ulicy, bo to jest niebezpieczne. Ja na szczęście jestem doświadczony, już jeżdżę rok. No i co? Czas zacząć.
Tak, na początku testujemy od najwyższych do najwyższych, czyli od jedynki do trójki. Na początku zaczynamy od kilometrów na godzinę, czyli naszych europejskich. Będę musiał tam zacenzurować rejestrację pewnej osoby, ponieważ na pewno nie chcę znaleźć się w filmie. Jedzie to tak szybko. To jest ten odcinek. Możecie napisać w komentarzu, czy podoba wam się takie nagrywanie z roweru. Okej, i to jest już koniec. Teraz widzimy się, kiedy będzie już przerzucone na dwójkę. Okej, no to teraz zaczynamy tym razem od słupków. No to jedziemy. Będę musiał tam zacenzurować kawałek twarzy. No, jest już prędkość całkiem duża. I zaś muszę zacenzurować. Dobra, mam nadzieję, że nie zapomnę zacenzurować. Koniec drogi. Widzimy się, gdy będzie program ustawiony na trójkę. Tak, dobra. Teraz będzie trójka.
Czyli najszybszy i jeszcze bez kasku. Przepraszam, jeśli to jakiś policjant ogląda.
Tak. Testujemy to w bezpiecznych warunkach. Jakby komuś się coś stało, to ja tu jestem. Zawsze mogę zadzwonić po pogotowie lub udzielić pierwszej pomocy. Dobrze, zaczynamy. No, to już jest prędkość. Zobaczcie. Jest to bardzo szybko. Ja nawet tak szybko nie jechałem. Dobra, więc to jest koniec trasy. Widzimy się zaraz.